Straszna seria. Część pierwsza. Opuszczony hotel. Dzisiaj idziemy na urbex do opuszczonego hotelu. Niby najstraszniejszy hotel z Białowek, ale okaże się. Wejdźmy. Jakiś pająk. Tutaj leży snajpa, ciekawe. To jest chyba telefon właściciela. Upadł z góry. To jakaś mapa. Bardzo dziwna. Kurde, jakaś bomba. Dobra, chyba musimy się przyspieszyć, chyba musimy. Dobra. Okej. No, nic nie widzę tutaj na razie. Dobra, idziemy na górę. Do pokoju. Wejdź. Pokój 11. Numerowy. Czemu tak się nazywa? Co to jest? Co to za plan? Jakiś plan budowy albo czegoś tutaj, jakiegoś działka? Co to jest? Nie wiem. Chodźmy do pokoju 12. Jakieś zmarłe ciało. Co to jest? Creepy. Czy pierwsze ciało. Chodźmy dalej. Pokój róży. Jakieś zmarłe ciało i... Co to? Pamiętnik. Mój pamiętniku. 1923, 3, 19 kwietnia kupiłam pokój w tym hotelu. 1930 2 marca jakaś postać, która wkradła się do hotelu. Zaczęła nawiedzać cywili i zabijać ich, gdy nie przestrzegali zasad. Szef zniknął. Nie było go w hotelu. Próbowałem go potem pokonać, ale nie udało mi się. Byłam ostatnim cywilem tutaj. Jeśli ktokolwiek to czyta, uwaga. Opuśćcie ten hotel. Teraz, jak najszybciej. Dziwne. Tutaj nie działa. Czekaj. W pokoju 15 jest ten potwór.
Się cykam. Ilu tu jest? Trzy ciała? Pistolet. Biorę na wszelkie co. A światło? Co to trzask był? Trzask był. Chyba na dole, zobaczmy, może ktoś jest. To jest. Nikogo tutaj nie ma, musiało mi się zdawać. Hmm. Kto to jest? No nie!